Witamy w ostatnim tegorocznym odcinku naszej szkolnej telewizji Łączy Nas Chałubiński. W dzisiejszej relacji zapraszamy Was do obejrzenia Dni Otwartych.
Pikniku z książką oraz zakończenia roku. Zapraszamy!
Zapraszamy!
W dniach 5-6 kwietnia 2019 roku odbyły się w naszej szkole Dni Otwarte. Przyszli licealiści mogli zapoznać się z ofertą edukacyjną szkoły oraz skorzystać z wielu atrakcji, takich jak stoiska językowe oraz pokazy chemiczne. 26 kwietnia odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego dla maturzystów. 19 czerwca odbyło się ono dla pozostałych uczniów. W dniach 11-13 kwietnia odbyły się miejskie obchody Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Nasze liceum było współorganizatorem tych uroczystości. Z tej okazji został zorganizowany konkurs plastyczno-literacki Katyń Pamiętamy dla uczniów radomskich szkół, na który wpłynęło 91 prac w trzech kategoriach: plakat, wiersz oraz esej.
Serdecznie witam wszystkich zebranych na miejskich obchodach Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej przygotowanych przez uczniów i nauczycieli IV Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia doktora Tytusa Chałubińskiego w Radomiu. Witam Państwa serdecznie. W kategorii plakat mamy jeszcze trzy wyróżnienia, ponieważ było bardzo dużo prac, które wykazały się bardzo wysokim poziomem i wyróżnienia otrzymują Łukasz Dudek. Poprosimy Łukasza na scenę, brawa.
Również dziękuję twórcom tego niezwykłego dokumentu, niezwykle zdolnym młodym ludziom z pasją. To są nasi uczniowie, poproszę ich tutaj na scenę. Antoni Łukasiewicz, Kacper Rzęchowski, Kacper Wołek oraz nauczycielki z naszej szkoły pani Anna Iwańczyk-Kurka, pani Małgorzata Sołtysiak, dzisiaj jest nieobecna. Dziękujemy bardzo, wielkie brawa dla Was, że podjęliście.
W maju i czerwcu uczniowie naszej szkoły brali udział w międzynarodowym projekcie My Magical Dust dotyczący depresji wśród dzieci i młodzieży. Przez kolejne tygodnie uczniowie wykonywali zadania. Na zakończeniu roku szkolnego można było podziwiać ich pracę.
Greetings from Poland, everyone. Po co nam trumna wagowy? Mogłaś moją być żony odbiór, aż po blady świt. Słuchać nowin i uderzać w raz. Nie jeden raz, nie jeden raz, nie jeden raz. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, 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 hej.
Witam wszystkich bardzo serdecznie na uroczystym zakończeniu roku szkolnego 2018-2019. Serdecznie witam przedstawicieli Rady Rodziców, przedstawicieli grona pedagogicznego, no i oczywiście Was, drodzy uczniowie. Wiem, że bardzo się niecierpliwicie i chcecie jak najszybciej wziąć świadectwa, wybiec ze szkoły i rozpocząć wakacje.
A teraz czas na suchar odcinka.
Moja siostra to ma same piątki.
To chyba musi głupio wyglądać, kiedy się uśmiecha.
Dziękujemy za oglądanie nas przez cały rok.
Do zobaczenia we wrześniu.